PiS wycofuje się rakiem z większego gnębienia Polaków. Pod naciskiem przedwyborczego niezadowolenia Krajowa Administracja Skarbowa rezygnuje z rozszerzenia i wydłużenia blokady rachunków bankowych do dziewięćdziesięciu sześciu godzin oraz nie będzie stosować blokad usług płatniczych takich jak Blik. Pozostaje blokowanie do siedemdziesięciu dwóch godzin. Przedawnienia zobowiązań podatkowych nadal pozostaną na dotychczasowych zasadach. Szef K A S i wiceminister finansów Bartosz Zbaraszczuk oznajmia, że były prowadzone prace analityczne nad pewnymi rozwiązaniami, ale nie przełożyły się one na proces legislacyjny. To taki eufemizm strachu przed wyborcami. Skarbówka twierdzi teraz, że ogranicza liczbę kontroli podatkowych i celno-skarbowych, a w większym stopniu skupia się na zwalczaniu szarej strefy w handlu internetowym. Szef K A S zapewnia teraz, że to nie oznacza natychmiastowej kontroli sprzedaży online. Podobno nie ma planów wprowadzenia kontrowersyjnych zmian w ordynacji podatkowej, które dotyczyły blokowania rachunków bankowych firm. No, ja to wszystko między bajki włożę. Wybory niedługo, strach pomyśleć, co zrobią, jak utrzymują, utrzymają władzę. Ktoś im jeszcze ufa?